Siemanko, ja jestem MinecraftEnergy i w dzisiejszym poradniku, y, może trochę krótkim, ale poradniku dowiecie się, jak zrobić lodówkę. Nieważne, przejdźmy do rzeczy. Y, Weźmy sobie najlepiej blok żelaza, y, bo najładniej wygląda. Oczywiście mówię tu o materiałach, które wam się przydadzą. Y, Tutaj przycisk, najlepiej drewniany, bo albo kamienny, jak y, kto woli. I, i, i podajnik. Albo dozownik. Ale ja wolę podajnik, bo jest taki uśmiechnięty. No i jeszcze żelazne drzwi. I trochę jedzenia. Może być tyle. Yy, Boże. Ale literuwa. Yy, Okej. Na początku, nie, na początku stawiamy sobie żelazne drzwi. Potem, tak od góry, nie, nie. Dobra, najpierw stawiamy sobie te dozowniki. Potem stajemy tak troszkę, aby te drzwi się o właśnie tak zrobiły. No. I teraz obudowujemy to żelazo. Śmiało możecie to zrobić na własnym świecie, yy, dlatego że nie kosztuje was o, aż tak, no kosztuje żelaza, ale nie aż tak przesadnie dużo. Tutaj dajemy dwa przyciski. Yy, tu też możemy. I chodzi o to, że jeśli to klikniemy, to nam się otwiera. I teraz dajemy sobie to i tu yy, i i ten. No, i jeśli teraz klikniemy, nie ten, to właśnie podaje nam jedzonko, to które mieliśmy w tej skrzyneczce. O, beko. Okej, teraz naszą lodóweczkę możemy mm, ładnie ozdobić. Nie wiem, tak. Tak jak mówiłem, tu też możemy dać przyciski. I mamy y, lodówkę.
Tak, yy, powiedziałem wam, jak zrobić lodówkę. No dobra, może głupi poradnik, ale no, taki dosyć bajer. Możecie go wykorzystać na swoim świecie yy, w Minecraft. Dziękuję wam za oglądanie. Yy, żebram o łapki, żebram o suby, żebram o komentarze. Yy, ja już kończę. Narka.